Cześć, witajcie w czwartym odcinku z Planet Zoo. Ja jestem Mika i kontynuujemy naszą franczyzę europejską. W poprzednich odcinkach skończyliśmy wybieg jeleni szlachetnych i zaczęliśmy koziorożce. W międzyczasie jeszcze troszeczkę się zmieniło, zaraz Wam pokażę, bo w międzyczasie, kiedy czekałam po prostu, aż zoo samoistnie zarobi po prostu pieniądze z biletów, dodałam jeszcze jedną kawiarenkę, kawałek chodniczka i minimalnie poprzerabiałam po prostu pewne rzeczy, ale to już Wam pokażę. No coś dzisiaj się ładuje dłużej niż zwykle. No, tu jest nasz wybieg jeleni szlachetnych. Na pewno oddałam tamtego samca, który był tutaj w stadzie, ze względu na naszego młodego albinoska, który już czuł się od razu wykluczony, no bo wiadomo, samiec z samcem, więc zostawiłam tylko jego. Tamten został wypuszczony na wolność. Oczywiście nasze dwie panienki zostały. Tu jest też jeszcze jedno młode. Zostały dodane toalety. I tutaj ta kawiarnia. Budynek oczywiście jest z warsztatu ze Steama. Dosłownie postawiłam tylko, wprowadziłam samą ścieżkę tak naprawdę do środka. Prezentuje się on w ten sposób. Myślę, że wygląda całkiem fajnie. On tutaj jeszcze miał wyjście na zewnątrz, natomiast ja nie chciałam, żeby one tu wychodziły, bo był problem właśnie z uciekaniem tych kóz. Więc musiałam tego niestety uniknąć na wszelkie sposoby. Była mała awaria w zoo. No i tak, tak to się prezentuje w środku. Tutaj są jeszcze toalety. Tu jest nasza kawiarenka. A tu jest wejście do tej kawiarenki. No i tak to wygląda. Tutaj stąd pięknie będzie widać cały wybieg. I ścieżka została pociągnięta w tą stronę. Czy tu się coś jeszcze zmieniło? Chyba nie. Nie, to na tą chwilę byłoby chyba wszystko.
Ok, czyli tak, dzisiaj kontynuujemy ten wybieg tutaj dla naszych koziorożców. Eee, tylko zerknę, tak, one się bardzo szybko rozmnożyły. Tutaj już mamy młode. Tu jest jeszcze jedno. Eee, tu jest nasz koziorożec, jeszcze ten samczyk. Więc no niestety one się bardzo szybko rozmnażają. E, chciałabym skończyć ten wybieg. E, więc zapraszam Was na timelapsa. Ja szybciutko go tylko przyozdobię tutaj z tyłu e, parę drzewek, skałek, e, tak żeby po prostu wyglądało to jak najbardziej e, naturalnie. <clears throat> Dobrze, ja myślę, że tyle na nasz wybieg wystarczy. Jeszcze tylko wstawimy tutaj światełko, tak samo jak naszych jelonków. Od razu je sobie skopiuję. Tak, żeby było je ładnie widać. Oj.
Kurczę. Coś mi złapało jakąś siatkę demetu. O właśnie. Co jest? Ej. Czyli musi być tak. Koniecznie musi być tak. Dobrze. To bym chciała i chciałabym to obrócić. O właśnie w ten sposób. Może tak tu. Jezu, nie mogę. O co chodzi w ogóle przy tym budynku? I drugie takie z drugiej strony. Jezu, te kozy się na potęgę mężą. Na potęgę. Co jeszcze w międzyczasie zdążyłam zrobić? Na pewno zrobiłam jeszcze strefę. Strefę pierwszą tą w zoo. Tą taką strefę wejścia. Właśnie. Czy wszystko? Właśnie nie mamy wszystkiego w tej strefie. Jeszcze te dwa sklepiki. Ten, ten sklepik też. Okej, i na pewno dorzucimy jeszcze jednego dozorcę, żeby oni spokojnie nadążali tutaj po prostu z karmieniem tych zwierząt. No i tutaj, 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 tutaj. A nie, tu. Musimy ustawić technikę co trzy miesiące, co miesiąc i dozorca co miesiąc. Żeby to po prostu miało ręce i nogi. No i zmienimy sobie jeszcze tutaj nazwę na koziorożce. Okej, i myślę, że tutaj akurat jest super. No, one sobie świetnie tutaj na tych górkach dają radę. Dużo śmieci. A, wszędzie jest dużo śmieci. No, proszę bardzo. Wymień. Myślę, że wstawimy sobie jeszcze taki śmietniczek tu do środka. I tutaj.
No i chyba będzie potrzebny nam jeszcze jeden e, sprzątacz, żeby po prostu ogarniał. E, a my jeszcze potrzebujemy postawić tak, tablice informacyjne. To na pewno. Jeszcze jedną tutaj. Myślę, że tu w środku też na spokojnie możemy jedną postawić. No i z tej strony jedną i drugą. Do tego jeszcze głośniczek. Proszę bardzo. Koziorożec i zasięg jak największy. Czy one się tu pokrywają? Troszkę tak, to musimy zmniejszyć. Myślę, że tak będzie w porządku. No i damy jeszcze jeden tutaj. Tylko nie wiem, czy się nie będą pokrywać. Tak ciutkę. No ale dobra. Niech będzie. Dodamy jeszcze ławeczki, żeby ci goście jednak troszkę chętniej nam tutaj przychodzili. Mhm. No i latarnie.
Kawałeczek. No i nie wiem, czy tych wybiegów jeszcze w jakiś sposób nie pooświetlam. A, i romki. Ja wiem, że to jest wsobne rozmnażanie, ale póki co nic się nie dzieje tutaj. Które mi tu walczy już? Już mamy tu problem? Samca jakiegoś? No jest. Ty jesteś srebrny, a ten drugi samczyk? No nie jest żaden. E, dobra, powiedz mi jeszcze, ile masz lat? A ty? Ty jesteś młody. Dobra, no myślę, że wypuścimy go na wolność. Nie ma co go trzymać póki co. Czekam, aż trafi nam się coś lepszego. Brąz, srebro, no na złoto nawet nie liczę jak na razie. A czemu jest wyślij do zoo? Może wyślemy go do kwarantanny, żeby móc go oddać na spokojnie. No i dobrze, i tak się prezentuje nasze zoo. Myślę, że zaczniemy powoli yy, szykować... Znaczy tak, zrobimy sobie jeszcze w tym odcinku tutaj tą strefę, żeby to jakoś ładnie yy, zazielenić po prostu jakimiś roślinkami, jakimś posążkiem, yy, żeby nie było tak pusto. A w następnym odcinku już zajmiemy się następnymi zwierzętami yy, i myślę, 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 że może warto byłoby uderzyć tutaj w Daniele, ponieważ one nie są jeszcze aż tak wymagające, bo boję się, że przy wilkach no już tutaj nas troszeczkę pociągną koszty karmienia, no bo to jest jednak mięso. Ale Daniel myślę, że jeszcze będzie ok. Następnie właśnie borsuk. A później zobaczymy, co dalej. Dobrze, póki co zajmijmy się jeszcze tą strefą tak na szybko. Co by tutaj wstawić takiego? Na pewno musi być to takie typowo europejskie.
Aha, dobra, już wiem, co to jest. Musiałam się chwilę zastanowić. E, tu, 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 tu. Nic ciekawego, dobra. E, z architektury coś ciekawego. Aha, to mi trochę fantazja poniosła. Myślałam, że to jest mniejsze. No właśnie, tu mamy jeszcze takie szklane, ale to nie. Nie, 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 nie. To nie jest dobry moment. Dobra, idziemy dalej. To jest indyjskie, to jest drzewko. Aha, to są te banery. Kurczę, no ja bym tu widziała coś w stylu jakichś... E... To jest niby ładne, tylko mi się tu troszkę nie komponuje z tym, co ja mam tutaj dookoła. Wolałabym coś w drewnie bardziej. Kurczę, no. Jest sklepik z pamiątkami. Może by wstawić tutaj taki sklepik. Ale wejście on ma z tej strony. Nie. Nie. <laughs> Nie pasuje mi tu. Hmm.
Dobrze, kochani, i tak na tą chwileczkę prezentuje się nasze zoo. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi na pewno. Znaczy ten, ten domek jeszcze może dopracuję, bo po prostu nie wiem, nie wiem o co chodzi, czemu to jest takie krzywe. Dojdę sobie do tego po odcinku, po prostu poprawię ten daszek. Natomiast w tej chwili prezentuje nam się to w ten sposób. Mhm. Tu nam się jelonki rozmnożyły, koziorożce tak samo, chociaż dalej uciekają. Właśnie następny. <laughs> Dobra, ja po prostu na razie je odeślę do centrum handlowego. Mogę wypuścić na wolność w sumie. A to. Okej, to wypuszczamy w takim razie. Chociaż ten Felicji jest troszeczkę droższy. Czy ty jesteś złoty? No i właśnie, i tu nam się wyjaśniła pewna sytuacja. E, także, no, nie mogę. Ciebie oddajemy, ciebie oddajemy, wypuszczamy je na wolność. Zostaje nasze złoto. E, dziękuję Wam bardzo za odcinek i widzimy się w następnym. Cześć!